BMW M4 CS, które powstaje z okazji urodzin Valentino Rossiego. Jego na pewno nie muszę Wam przedstawiać. To jest dziewięciokrotny mistrz MotoGP, który jest kojarzony z liczbą 46 i teraz będzie obchodził, a właściwie obchodził swoje 46. urodziny i dlatego BMW postanowiło te urodziny uczcić, bo nie wiem, czy wiecie, ale Valentino Rossi jeździ od jakiegoś czasu w fabrycznym zespole BMW M i BMW postanowiło uczcić jego urodziny, tworząc taki specjalny samochód, specjalne BMW M4 w dwóch wersjach. Tam będziemy mieli dużo tych elementów związanych z Valentino Rossim, czyli właśnie tą liczbę 46 i tych samochodów powstanie 92. Będziemy mieli 46 jednej wersji Style i 46 drugiej wersji Sport i co ważne, jeden z tych samochodów trafi do Polski.